Silent Hill 2 to gra kultowa, właściwie perfekcyjna, uchodząca za prawdziwy klasyk w dziedzinie horrorów psychologicznych. Na owe opinie złożyło się kilka elementów, w tym również zakończenie produkcji. Zakończenie nieoczywiste, dające do myślenia i snucia własnych analiz. Takim czynnościom postanowiłem oddać się w swoim materiale. Już teraz zapraszam do zabierania głosu odnośnie moich wniosków oraz do przedstawiania swoich spostrzeżeń na temat finału SH2. W filmie będą oczywiście spoilery. Jeśli nie graliście zatem w Silent Hill 2 lub nie widzieliście mojej serii z owej gry, czujcie się ostrzeżeni. Produkcja jest naprawdę wyjątkowa, a materiał może zepsuć Wam przyszły kontakt z produkcją. Radzę zatem dobrze przemyśleć dalsze oglądanie filmu. Tyle słowem wstępu, startujemy. Finałowa potyczka rozgrywa się na najwyższym piętrze zniszczonego Lakeview Hotel, pod szarym niebem, przy rzęsiście padającym deszczu. Posępna sceneria podkreśla mroczne i smutne zdarzenia mające nadejść już za chwilę. Po wejściu na arenę naszym oczom ukazuje się łóżko. To samo, na którym leżała Mary w trakcie swojej choroby. Następnie dostrzegamy jakąś kobietę stojącą przy ogromnym, wybitym oknie. Kobietę w stroju Mary. Kobietę łudząco do niej podobną. Pytanie, czy to jednak rzeczywiście ona? O ile twarz oraz ubranie wydają się identyczne jak u żony Jamesa, o tyle głos bohaterki oraz jej zachowanie już nie do końca. Emanują one bowiem gniewem, rozczarowaniem, rozżaleniem, są nachalne. Z kolei tembr głosu budzi skojarzenia z brzmieniem głosu Marii. Czy Sunderland rozmawia zatem z Marią, przebraną za jego żonę? Takie rozumowanie wydaje się jak najbardziej słuszne. Tylko że kilkanaście minut wcześniej patrzyliśmy, jak Pyramid Head przebija ciało Marii włócznią. Początkowo morderstwo interpretowałem inaczej. Zdawało mi się mieć ono charakter symboliczny. Sugerowało, iż James definitywnie wyrzucił Marię ze swojej głowy. Rozmowa Sunderlanda i Mary w strugach deszczu przekonała mnie jednak do innego wyjaśnienia. Śmierć Marii wcale nie uleczyła Jamesa. Była kolejną, już trzecią zagrywką Pyramid Heada, by mężczyznę przy pomocy Marii po prostu omamić i złamać. Sprawić, by Sunderland zanurzył się w swych fantazjach, myśląc o Mary, Marii, ignorując możliwości, które stwarza mu świat.
Nie pozwalając, by James kiedykolwiek zaakceptował dokonane morderstwo i uzyskał przebaczenie. Przebicie włócznią zmieniło najpewniej także wygląd Marii, czyniąc z niej imitację Mary, jednak imitację niepełną. Potwór nie chciał, w przeciwieństwie do prawdziwej Mary, by James zaznał spokoju i ruszył przed siebie. Świadczą o tym ataki potwora. Zła Mary dusi Jamesa, chwyta w swe sidła, pozbawiając go powietrza i sił. Identycznie jak czyniło to doskwierające bohaterowi poczucie winy oraz ciągłe myślenie o Mary i Marii. Pomimo zaciętej walki, Sunderland nareszcie ma szansę, by przejść przemianę. Przedstawiają ją czarne motyle. Symbol transformacji, nawiązanie do trzyetapowego cyklu. Narodziny, śmierć, odrodzenie. To bardzo wymowne, że stworzenia osaczają Jamesa, ograniczają jego ruchy oraz ranią, jakby chciał przeszkodzić mu w metamorfozie. Motyle jednak znikają, gdy powalamy potwora. Sunderland może uwolnić się wreszcie od bólu. Wcześniej musi dokonać jednak czegoś upiornego. Strzelenie w twarz potwora, który nagle zaczyna wzywać Jamesa głosem Mary, to jedna z bardziej przejmujących chwil w całej grze. Stojąc nad ciałem, czułem wzruszenie, a jednocześnie przekonanie, iż muszę to zrobić, że tylko tak James definitywnie przezwycięży traumę. Strzelenie w twarz leżącego wroga przynosi przełom. Sunderland zrzuca pętające go kajdany. W nagrodę, za sprawą magii miasteczka Silent Hill, może porozmawiać po raz ostatni ze swoją żoną. Wytłumaczyć, iż zabijając Mary chciał uwolnić ją od bólu, ale również zakończyć własne cierpienie, które towarzyszyło mu, odkąd kobieta zachorowała. Umierająca Mary ostatecznie wybacza mężowi jego czyn, na czym Jamesowi tak bardzo zależało. Kto wie, czy brak owego przebaczenia nie stanowił nawet głównej przyczyny choroby bohatera. Tuż przed wydaniem ostatniego tchnienia Mary przekazuje Sunderlandowi list, którego treść poznajemy tuż przed napisami końcowymi. Nie wiemy tylko, czy James zdołał ów list przeczytać. Po opuszczeniu pokoju, będącego pewnie częścią mieszkania małżonków, James wsiada bowiem do auta i wjeżdża do wody. Możliwe, że do Toluca Lake.
Końcowy los Sunderlanda jest niewątpliwie tragiczny, świadcząc o kilku rzeczach. James nie wyobrażał sobie życia bez Mary. Nie potrafił o niej nie myśleć. Pozbawiwszy się Marii, czuł przerażającą pustkę, której nie potrafił przezwyciężyć. Odebranie swego życia stanowi także dowód na miłość Sunderlanda względem Mary. James kochał swoją żonę tak mocno, że wolał umrzeć przy jej boku, niż funkcjonować w pojedynkę. Wierząc, iż może w ten sposób połączy się z małżonką w zaświatach. Śmierć w wodzie możemy postrzegać również jako pokutę Jamesa za morderstwo Mary. Niewykluczone, iż Sunderland pragnął zginąć z jeszcze innego powodu. Czuł, że prędzej czy później jego choroba powróci lub popełni kolejny karygodny uczynek. Otrzymanie wybaczenia od Mary było niczym cudowny akt łaski. Idealne zamknięcie, pozwalające mu odejść jako dobry człowiek. Według mnie to właśnie owe powody nakłoniły Jamesa do wjechania autem do wody. Niestety, ale w ten sposób Sunderland zawiódł Mary. Bohater nie spełnił bowiem prośby własnej małżonki. Kobieta zachęcała Jamesa w liście, aby zostawił za sobą tragiczną przeszłość, aby żył i próbował odnaleźć szczęście. Finalnie James tego nie uczynił. Wiedział, że bez Mary na świecie nie ma dla niego miejsca. Śmierć w wodzie to bardzo przejmujące, ale jednak nie jedyne zakończenie gry Silent Hill 2. Produkcję mamy szansę ukończyć bowiem na 4 sposoby. W przyszłości zamierzam powrócić do tytułu studia Konami i zawalczyć o szczęśliwszy finał. Finał z moich snów. Finał, który pozwoli też mi go dla Was przeanalizować. Póki co zapraszam do zabierania głosu na temat mojego filmu i jego pozytywnej oceny, jeśli przypadł Wam do gustu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!